Cześć, witam Was bardzo serdecznie. E, Użytkownik, ja się nazywam użytkownik, jestem Szalone Filmiki, które Wam pokażę. Nazywam się Name. E, Zagramy oczywiście w Hero Zero na P L jedenaście. E, No i w, e, Wam mogę powiedzieć jedną rzecz, że na tym, jak wejdziecie na swoją pocztę, możecie, tam macie takie, żeby, żeby was e-mail y, potwierdzić, tu w Hero Zero, i wtedy dostajecie dziesięć ponek. Ja, ja to już użyłem, mam zero ponek, y, cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo serdecznie postra-, y, pozdrawiam y, użytkownika Cyki. W Hero Zero ma Cyki na imię. To bardzo serdecznie go pozdrawiam. Yy, właśnie mu pisałem komentarz, jak on robi, bo miał sto siedemdziesiąt ileś oponek i mu pisałem, jak on to robi, a jeszcze mi nie odpisał, to się poczeka, aż on odpisze, a w tym czasie coś porobimy. Ale chyba dzisiaj już nie pokażę, że on pisze, bo, bo nie wiem, czy on dzisiaj odpisze, czy jeszcze kiedy. Dobra, teraz pokażę wam, ile mam życia i tak dalej. Mam opis, ja zawsze wygrywam. Dobra, tu mam mo-, siły mam sto siedemdziesiąt jeden, ochrony dwieście sześć, myślenia sto, sto sześćdziesiąt trzy i, i no te oczki są narysowane, te uniki to mam równe dwieście trzydzieści. Dobra. Yy, nazywam się, i, nazywam się Neymar trzy cztery. Jestem ktoś z ki-, ktoś z kim? Ktoś z kim można być się, by się luczyć. Nie wiem, co to jest. Kto z kim można by się luczyć. Nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. A, li, liczyć. A, kto z kim się można liczyć. A, dobra. Nie, źle przeczytałem. Znowu sorry, sorry was. Bo myślę o, o innych filmikach, a na tym filmiku się nie skupiam. Kto z kim można by się liczyć. No dobrze, przeczytałem dalej. Dobra, to mam taką szarfę. Mam tu to taki kombinezon. Mam tu przedłużacz, buty. Tu mam na oczy. Tu mam M P trzy, tu mam szczotkę i tu mam to. Tak wygląda mój bohater.
Budu, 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 budu. Dobra. A tu mam jeszcze takie coś. Dobra, a wam powiem, z czego mam te buty i z tego. Po prostu mam dwudziesty piąty level i ukończyłem to. Ukończyłem całe. Wygrałem z wszystkimi i po prostu mam. Yy, tu mam dwudziesty piąty level. Może się okaże, że w następnych filmikach będę miał już większy level, ale to się okaże wszystko. Yy, mam cztery tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć, a mogę... Yy, proszę, zapraszajcie mnie. Jeszcze raz mówię, że nazywam się Neymar trzy cztery trzydzieści cztery, może łatwiej. Yy, I wszystko razem z, z małych liter, chyba z małych, za chwilę zobaczę. No, wszystko z małych. Yy, I teraz mogę wam polecić moją drużynę. Ja jestem nią przywódcą. No, tu tak właśnie wygraliśmy. Właśnie wygraliśmy z drużyną Barcy. Właśnie wygraliśmy. No, dwunasta mieliśmy walkę, a jest dwunasta dwadzieścia siedem, patrzcie. Wy-, wygraliśmy, no i jesteśmy zwycięzcami. Tu mamy tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote. Mamy trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt honoru. Tak, Neymar trzy cztery, przywódca, jest jakiś broker, jest Matox, jest Ma-, Magic, jest G G N J i Neymar trzy cztery jeden. Dobra. Teraz wam mogę powiedzieć, że przeczytajcie sobie opis mapie. Tak. Na wstęp dajemy, yy, przyjmuję od trzeciego levelu. Trzeciego levelu yy, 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 na wstęp, już chwila. A jak ktoś będzie miał czte-, większy niż czterdziesty level, to może nawet zostać dora-, y, redaktorem, no przywódcą. Y, tak. Y, y, zaraz Państwu powiem. Tu jeszcze dzisiaj dopiszę. Nie, nie, nie jest. Y, że pięćdziesiąt złotych zwykli członkowie na dzień. sto pięćdziesiąt złotych y, ten doradcy i przywódca. I na wstęp czterysta złotych, więc, więc byście musieli, jakbyście chcieli wejść, to oczywiście było, yy, było razem pięćset pięćdziesiąt złotych. Dobra, to drużyna się nazywa Drużyna Neymara, taki, taki mamy znaczek. Dobra, yy, możecie się domagać do wejścia i ja wszystkich przyjmuję.
To was bardzo serdecznie pozdrawiam. Lajkujcie, subskrybujcie i mówię jeszcze raz, pozdrawiam cię, Cyki. Oglądam twoje filmiki, też bym był wdzięczny, gdybyś też, też trochę subskrybuję twoje filmiki. Też bym był wdzięczny, żebyś te filmiki obejrzał i subskrybował. Dobra, to Cyki, jeszcze raz cię pozdrawiam. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i mam na myśli, że wam się spodobało, bo uff, te filmiki nie nagrywam do siebie, tylko specjalnie dla was, więc tak wiecie. Oczywiście ja i te konto mogę sprzedać, jak ktoś chce, ale no. Dobra, to napiszę i jeszcze opis i wychodzimy. Yy, jestem na... Na razie mamy napisane, jestem najlepszy z tej gry. D O włączajcie do M O I A. O, nie, nie mogę robić, że Ż, I, N.